Cześć, tu Basia, a to jest kanał Dam to dziecku. Zapraszam. Tematem tego tygodnia są walentynki, a ja przyrządzę dziś lizaki walentynkowe. Mieszam ze sobą wszystkie składniki. Możesz ciasto pokruszyć ręcznie albo użyć do tego blendera lub malaksera. Gotową masę dzielę na porcje. Aby stworzyć odpowiedni kształt, możesz skorzystać z gotowych form na lizaki albo ukulać z ciasta kulki. Nadziewam lizaki na patyczki i pozostawiam je na noc w lodówce. Jeśli podobał Ci się film, polub go i subskrybuj nasz kanał. Odwiedź nas też na Instagramie. Do zobaczenia.